Cześć Wam! Dzisiaj będzie nieco inaczej. Dzisiaj nie będziemy nic o broni gadać. Dzisiaj powiemy odrobinę o survivalu. Takim survivalu. Zrobimy świeczkę samorobioną, taką z oleju rzepakowego. Nie wszyscy może wiecie, ale bardzo banalnie można to zrobić, nie? Także pokażę Wam co i jak. A więc będziemy potrzebować jakiś knot, olej i pojemnik na ten olej. Knot musi być stosunkowo sztywny. Zaraz Wam pokażę, jak go zrobić, ale najpierw przetniemy butelkę. Wiadomo, jeżeli nie będziecie używać, jeżeli Wam nie zależy na estetyce, to może być nawet zwykły słoik po ogórkach. To już od Was zależy. My wykorzystamy butelkę po oleju. A więc użyjemy do tego takiego nożyka. Możecie go kupić w każdym markecie budowlanym. Zwykły nożyk do cięcia szkła, generalnie kafelek, wszystkiego, nie? No i będziemy potrzebowali jakiegoś stabilnego podparcia, ponieważ koniecznym jest, żeby nie ruszyć nożykiem w trakcie cięcia. On musi stać stabilnie. A więc zaczynamy. Kładziemy go i możemy przycisnąć ręką albo czymkolwiek. Ważne, żeby się nie ruszał. Powiedzmy, że w takiej wysokości nam odpowiada. Więc zaczynamy ciąć. Mamy rysę dookoła, nie wiem, na kamerce widać? Tak, widać. Mamy piękną rysę dookoła. Miejmy nadzieję, że fajnie nam się to uda. Kolejnym krokiem będzie podgrzanie tej rysy. Nie chcemy podgrzewać całej butelki. I istotnym jest, żeby zdjąć koreczek. Nie chcemy, żeby była zakręcona butelka. Musimy podgrzać tą rysę. Możemy to zrobić czymkolwiek. Jak mamy taki palnik, to może być palnik, może być nawet świeczka. Dosłownie cokolwiek, co nam podgrzeje, stosunkowo punktowo. Grzejemy tylko rysę.
A woda musi być zimna. Możecie tam kostek lodu nasypać, cokolwiek, żeby była bardzo zimna woda. No, może wystarczy. Nie zawsze za pierwszym razem się udaje, ale zawsze się udaje. No nic, musimy raz jeszcze grzać. Pod światło już widać, że rysa się pogłębiła. Tak właśnie. No dobrze, mamy szklankę. Udało się już ją rozciąć. Co prawda nie udało nam się idealnie, ale to nieważne. Taka też będzie działać. Teraz zrobimy knocik. Musi być stosunkowo sztywny, ponieważ on będzie w oleju płynnym. A, i jeszcze jedno. Te krawędzie są teraz bardzo ostre. Należy je ogradować. Możecie użyć papieru ściernego, możecie użyć cokolwiek, co jest twarde i ograduję wam te krawędzie, żeby nie pociąć się. A więc będziemy potrzebowali papier. Może być toaletowy, najlepiej toaletowy. Najlepiej to taki szary, żeby nie miał żadnych barwników. Taki będzie najlepiej chłonął olej i nam go transportował do góry. I będziemy potrzebowali również drucika. Kawałek drucika, on nam posłuży jako podstawka. Więc odrywamy kawałek i zwijamy go pod skosem. W ten oto sposób, aby perforacja nie znajdowała się w jednym miejscu, lecz była rozłożona wzdłuż tego knocika. No i teraz go zwijamy. Rolujemy go. On nam się oczywiście odwinie kawałek, ale pozostanie skręcony. Delikatnie i nam go usztywni. Coś takiego. Końcówkę najlepiej zaginamy i drucikiem go owijamy. W ten oto sposób.
Coś takiego. Z pozostałej części wyginamy, żeby nam się zmieściło do butelki. Coś takiego. Cokolwiek. Na dno wsypiemy piasek. Drobny piasek jako podstawę nam będzie służył. Aha. I on jest teraz za długi, więc odrywamy po prostu tą końcówkę, aby nie sterczał bez potrzeby. Dobrze. To teraz nasypię piasek i go wciśniemy. Ok, wciąż jest nieco długi, więc oderwiemy tą końcóweczkę. Choć nie musimy, by się po prostu upaliła. Dobra. Dolejemy olej. Teraz możemy odpalać. Ona nam się na początku będzie mocno palić, no bo zanim dojdzie do tej wysokości, do poziomu oleju, to musi się upalić. Jak widzicie, gdy knocik wyrównał swoją długość, już przestał się kopcić. Generalnie możecie kupić gotowy knot, taki woskowany jak do świeczek. On powinien dawać radę, z tym, że on będzie dawał bardzo mały płomień. Taki jak macie w olejaczkach, tych podgrzewaczach. On będzie tak ledwo się tlił. Knocik bazujący na papierze jest zdecydowanie lepszy. Daje większy płomień. No, trzeba jednak uważać, żeby nie przedobrzyć, bo jak gdy się go zrobi za gruby, to on będzie kopcił, wiadomo. Wszystko z rozsądkiem, prawda? Dobrze, kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Że się czegoś ciekawego dowiedzieliście. Bo to byłoby na tyle. Trzymajcie się.